Nikt z nas nie kwestionuje praw natury. Nikt z nas nie podważa, że jest tak zwany wschód czy zachód słońca. Nikt z nas nie podważa przypływów i odpływów. Nikt z nas nie podważa pór roku. Wiemy, że jest lato, zima, jesień, wiosna. Nikt nie dyskutuje z tymi aspektami. Nikt z nas też nie podważa kwestii, których nie widzimy, jak choćby wirusy, które są wokoło nas. Nie podważamy tych aspektów. One są. A co jeśli jest okno kosmiczne, które powtarza się regularnie, jak ten wschód słońca, jak ten zachód słońca, jak pora roku, z którego nie zdajemy sobie sprawy, a jednak ma na naszą duszę, ma na nasze życie tu na tym świecie potężny, ogromny wpływ. I o tym chciałbym w tym i w kilku kolejnych odcinkach wideo omówić. A mianowicie chodzi o tak zwany Rosz ha-Szana, o tak zwany nowy rok, ale chodzi o nowy rok, można by powiedzieć duchowy, w którym decydują się aspekty duchowe, a następnie materializują się na naszym świecie. Bo przecież odzwierciedleniem tego, kim my jesteśmy, jest to, że nie działamy najpierw. Najpierw pragniemy, najpierw rozmyślamy, myślimy. Następnie planujemy i działamy. Nie ma odwrotnie. A więc ta zasada duchowa jest też i tu zachowana. Najpierw dzieje się coś w duchowości, czy tego chcemy, czy nie, czy zdajemy sobie z tego sprawę, czy też nie, a potem dopiero manifestują się pewne elementy. Choć nam wydaje się, że mamy całe życie pod kontrolą. A więc ten okres, to okno kosmiczne decyduje o tym, co wydarzy się za kolejne dwanaście miesięcy. To wtedy budujemy, można by powiedzieć, w naszej świadomości i poprzez naszą świadomość, czy zasiewamy ziarno, z którego albo wyrośnie coś konkretnego, albo wyrośnie coś marnego. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego w układzie naszym słonecznym planety krążą wokół Słońca? Dlaczego nie krążą wokół Ziemi? Dlaczego jedna nie krąży wokół drugiej? Powiemy, no bo jest grawitacja. Okej, ale dlaczego ta grawitacja jest? Ta grawitacja jest czegoś wynikiem. Jeżeli przyjrzymy się atomowi, to atom oczywiście składa się z protonu, neutronu, elektronu i elektron krąży. To elektron, czyli ta minusowa sprawa, ta minusowa kolumna, ten, ten minusowy aspekt, jeśli wolisz, on krąży wokół jądra. Ale dlaczego krąży? Krąży, bo ma brak, bo posiada brak, bo jest brakiem. Elektron jest brakiem. A więc wszystkie inne planety, które są w naszym układzie, krążą wokół Słońca. Dlaczego krążą?
Bo mają brak, bo posiadają brak. To trochę tak jak biedna osoba, czy osoba, można by powiedzieć, która posiada w sobie jakiś brak, chciałaby przebywać w środowisku osób zamożnych czy wpływowych. No skądś to wynika? Oczywiście możemy temu zaprzeczać, ale de facto czujemy tak. Gdzieś tam podświadomie czujemy, że chcielibyśmy być właśnie przy, czy w takim środowisku, czy przebywać jak najczęściej. Podobnie z tymi planetami, podobnie jest też z tym atomem. Historia się powtarza, czy tego chcemy, czy też nie. Bo tylko Słońce jako planeta posiada w sobie cztery fundamentalne moce w jednym, cztery w jednym. Moc dawania, moc otrzymywania, moc dzielenia się i kontrola tych trzech mocy. W sumie cztery. Tylko ta planeta potrafi rozparcelowywać dokładnie, w idealnie, totalnie pozytywny i dobry sposób tą moc. Dlatego wszystkie pozostałe planety krążą wokół Słońca, bo mają brak. Kolejne pytanie, jakie warto sobie zadać, dlaczego Merkury i Wenus oddzielają Ziemię od Słońca? Dlaczego nie cztery planety? Dlaczego nie siedem? Dlaczego nie dwanaście albo nie jedna? Zacznijmy od Merkurego. Merkury, jak wiemy, planeta komunikacji, można by powiedzieć, ale i nie tylko. Po hebrajsku nosi nazwę Kochaw. Kochaw. I składa się z czterech liter. Kaw, Waw i Kaw, Bet. Cóż to oznacza Kaw, Waw i Kaw, Bet? Oznacza plus i minus. Dlatego Merkury stosowany jest w termometrach, ponieważ potrafi połączyć te dwie ekstremalne moce, plusa i minusa. To dlatego osoby spod tego znaku w jednej chwili są bardzo gorące, a w drugiej mogą być lodowate lub jednego i drugiego dnia. To nie przypadek oczywiście. Ta planeta potrafi łączyć ze sobą te dwie moce, a więc moc Słońca ze wszystkich planet dostępnych w naszej galaktyce, można by powiedzieć, i moc Ziemi, która otrzymuje. A więc mamy dwie moce, plus Słońca, który daje, które daje, i Ziemi, która chce tylko brać, która pragnie otrzymywać, która pragnie komfortu, która pragnie kontrolować. Te dwie moce posiada planeta Merkury. Te dwie moce. I dlatego też jest ona najbliżej Słońca, dlatego ona jakby łączy, jest łącznikiem pomiędzy Słońcem a nami. My nie możemy stanąć bliżej Słońca albo być znacznie bliżej gdzie Merkury, bo spalilibyśmy się. A więc jest pośrednik, można by powiedzieć, jest ktoś, kto stoi i pomaga nam połączyć się z tą mocą. I tą mocą jest ta planeta. Jak wiemy, Merkury wpływa i kontroluje znakiem zodiaku Panny. Jeśli połączymy te dwa znaki, a znak Panny to znak Ziemi nieprzypadkowo, to planeta Merkury, czy planetą Merkury rządzi i kontroluje litera hebrajska Resz.
Resz, której wartość numeryczna wynosi dwieście. Literą, która kontroluje znak zodiaku Panny, jest litera Jud. Jud. Jej wartość numeryczna wynosi dziesięć. A więc razem, jeśli połączymy te dwie liczby, wyjdzie dwieście dziesięć. Pytanie, czy to jest przypadkowa liczba. Ile lat, ile lat Żydzi potrzebowali, żeby wyjść z Egiptu? Innymi słowy, ile lat potrzebowali, żeby zrozumieć, żeby umieć oddzielić te dwie energie od siebie. Energię dawania, czyli dwieście i słońca, i energię otrzymywania dla siebie, pragnienia dla siebie, czyli Jud, znak Panny, można by powiedzieć. dwieście dziesięć lat i tyle przebywali w Egipcie, tyle zajęło im czasu, żeby umieli oddzielić te dwie energie, żeby nie mieszało się ten egoizm. Czy moje intencje są rzeczywiście, bo ja chcę komuś dać, czy może za tą intencją jest ukryta agenda, ukryte pragnienie, które mówi tak, chcę dać, ale za to chcę coś otrzymać. A więc, aby móc kontrolować, aby w idealny, można by powiedzieć, w mistrzowski sposób można kontrolować te dwie energie, narodowi Izraela zabrało to dwieście dziesięć lat i dopiero po tym okresie wyszli z Egiptu. Pytanie, czy jest to przypadek, czy też nie, pozostawiam Tobie. A więc wiemy, że są też inne moce poza wschodem i zachodem słońca, poza tym, że są pory roku. I pytanie tylko, czy są to na tyle wartościowe informacje, z których Ty możesz wykorzystać je i skorzystać, wyciągnąć coś dla siebie. Ale też jest druga planeta, ta, która jest bliżej Ziemi, Wenus. I jak wiemy, Wenus oczywiście odpowiada za wagę, czy kontroluje znakiem zodiaku wagi. Ale jeśli przyjrzymy się znowu bliżej planecie Wenus i wyrazowi hebrajskiemu, to wyraz hebrajski określający Wenus nie oznacza wagę. Jak co do zasady uważa się, że, że jest to po prostu znak wagi, że planeta Wenus kontroluje znakiem zodiaku waga. Ponieważ dotyczy ten wyraz wyrazu po polsku ucho. Jeżeli weźmiemy ozin po hebrajsku, jeżeli weźmiemy ten wyraz, to oznacza on ozin, a nie wagę. Co to znaczy? Po co nam ucho? Do czego jest nam ucho potrzebne? Zanim przejdę i określę, co znaczy ucho i dlaczego jest ono tak istotne, to jeszcze parę zdań na temat samej planety i okna kosmicznego, który ma miejsce trzydziestego września i pierwszego października. trzydziestego września i pierwszego października. Ale jest pytanie, przecież to wobec astrologii księżycowej to jest siódmy miesiąc. W naszym gregoriańskim kalendarzu wypada, że wrzesień czy tam październik to jest dziewiąty czy dziesiąty miesiąc, a nie siódmy. Mówimy oczywiście o kalendarzu księżycowym i tu przypada miesiąc siódmy. Pytanie, czy jest to miesiąc przypadkowy? Pytanie, czy Wenus, który kontroluje znak zodiaku wagi, jest przypadkowy. Dlaczego siódmy? Dlatego, że liczba siedem nie jest przypadkowa. Dotyczy właśnie ona naszego świata, dotyczy ona Ziemi. Mamy siedem powłok, powłok atmosferycznych, które chronią Ziemię. Wszystko, co związane jest z Ziemią, to jest liczba siedem. Mamy siedem dni tygodnia, można by powiedzieć. A więc wszystko to, co związane jest z Ziemią, mamy siedem mórz, mamy siedem kontynentów. To nie jest przypadkowe. Aby kobieta mogła zajść w ciążę, zacząć się współżyć z nią powinno po siódmym dniu. Obrzezanie było po siódmym dniu. A więc ta liczba nie jest przypadkowa, ona dotyczy Ziemi, ona dotyczy aspektów tutaj typowo ziemskich. I dlatego nieprzypadkowe jest, że planeta Wenus, po hebrajsku też Noga, <clears throat> ona reprezentuje, czy pod, podobna jest do tych cech jeszcze bliżej niż Merkury, jeśli mówimy w kontekście Ziemi. A więc nie jest to przypadek, że akurat siódmego miesiąca przypada miesiąc wagi i akurat, że w tym dniu wychodzi nam tak zwany nowy rok, nowy rok duchowy, nowy rok pod nazwą Rosz ha-Szana. A więc w tej wideoprezentacji chciałbym tylko podkreślić, że są dwie planety, które są nieprzypadkowe, które łączą niejako nas ze Słońcem. Bo gdybyśmy, gdybyśmy połączyli się bezpośrednio ze Słońcem, czyli z energią, która non-stop tylko daje, bez względu, czy ktoś sprawi jej jakiś komplement, czy też nie, to nie utrzymalibyśmy tej energii, nie potrafilibyśmy jej utrzymać. Stąd dwie planety i dwa znaki zodiaku, Panna i Waga, które pomagają nam niejako połączyć się, pomagają nam niejako wpłynąć na to, co będzie miało miejsce tego akurat konkretnie dnia. I podsumowując jeszcze element tutaj a, planety Wenus i łącząc go z Ziemią, tak jak powiedziałem, nieprzypadkowe jest, że akurat siódmego miesiąca, siódmego miesiąca jest to okno kosmiczne. Dlaczego? Powiedziałem, że Wenus oznacza ucho. Ozin oznacza ucho. Co ucho ma wspólnego z planetą Wenus? Co ucho w ogóle ma wspólnego, można by powiedzieć, z duchowością? Ponieważ jeżeli weźmiemy głowę, to zgodnie z prawami natury dzieli się ona oczywiście ona na częstotliwości. Mózg nosi nazwę Keter. Oczy, które są bardzo istotne, noszą nazwę prawej strony energii, Heset.
Uszy, które są kolejne, noszą nazwę Bina. Nos Zer Anpin lub Tiferet, a usta Malchut, czyli nasz świat. Co znaczy w takim bądź razie Bina? Bina oznacza ozin, oznacza duchowe ucho. A więc nasze ucho, naszą transformację, naszą przyszłość możemy przetransformować i niezbędne jest do tego ucho cielesne. A więc ucho cielesne, które nosi nazwę nieprzypadkowo Bina, powinno połączyć się tego dnia, czy podczas tych dwóch dni z uchem, które jest w metafizyce i które nosi właśnie nazwę Bina. I więc jest to nieprzypadkowe, że z jednej strony Wenus nosi nazwę Ozin, czyli ucho, z drugiej strony ucho po hebrajsku dla nas i poziom tej duchowości, przez który my się transformujemy, też nosi nazwę ucho, pod nazwą Bina. Więc kiedy połączymy te dwie energie, dokonamy połączenia fizycznego tego tutaj na tej ziemi, bo w jakiś sposób to połączenie powinno mieć miejsce, z mocą, która też jest uchem i która jest przyczyną tego wszystkiego, co potem będzie działo się przez kolejne dwanaście miesięcy. Stąd tak istotne są te dwie planety i te dwa znaki zodiaku, które pomagają nam połączyć się właśnie w tym oknie kosmicznym poprzez ucho z metafizyką, abyśmy my mogli przez kolejne dwanaście miesięcy kontrolować nasze życie tutaj na tej ziemi. Serdecznie zapraszam do kolejnej wideoprezentacji.